Siemaneczko, jesteśmy na Kauflandzie, nagrywam telefonem jakby co. Jestem na deseczce. O, gdzie ta deska? O, tutaj. <laughs> I dzisiaj będę się uczył nose manuala.
Żeby nie było za nudno, będę tutaj waszą narracją taką króciutką. Słuchajcie, zacząłem próby od wskakiwania sobie na nose'a i po chwili przyjechała fura, która mi zaczęła przeszkadzać. Kurde, akurat miałem telefon postawiony tam, więc poszedłem pana poprosić. Zapukałem mu do szyby i powiedziałem, czy można by odjechać. Ale bardzo miły gościu odjechał kawałek dalej i dzięki temu mogłem robić dalej. Próbowałem wskoczyć na tego nose'a, za bardzo nie kumałem, jak to zrobić. Też próbowałem z rozpędu. No i powolutku zacząłem coś tam łapać. Po czym zaraz zobaczycie co dalej.
Próbuję tego nose manuala. Ollie nose manual już coraz lepiej. W sensie daleko, daleko jeszcze, ale w końcu zaczyna coś tam świtać. I teraz będziemy szli tutaj na ten krawężnik obok. O, tutaj o. I będziemy próbować dalej. Także lecimy.
Misja krawężnik. Próbowałem wskoczyć wielokrotnie, zajęło mi to chyba około czterdzieści minut. Tylko świadomość tego, że ściana jest przede mną, troszkę mnie blokowała i no nie za dobrze mi to szło. Ale próbowałem, próbowałem i coraz częściej udawało mi się stawać na tym nosie i to było dobre, ale za to znowu miałem problem jakby z utrzymaniem tej równowagi. No i to właśnie też utrudniało.
Pierwsze próby udane. Na krawężnik też się udało. Tylko kurde, tam jest ściana blisko i... No i lipa, nie? Jak jest ściana blisko, idziemy, mokro jest mega, ale może dziś się uda jeszcze podjechać. To bym spróbował jeszcze na jakiejś normalnej drodze.
Trochę mokro, ale trzeba sobie radzić. Patrzcie, tu jest śnieg, a tu jest miotła. Także spróbujemy się jej pozbyć. O Jezu, chyba tak łatwo nie będzie. Trzeba chyba kopa sprzedać. O. Dobra, sprzedamy kopa, jednak będzie szybciej. Spróbuję, ale dobra, nie mam jak nagrywać, także zrobimy tu miejscówę. Może się uda nose manuala przez to całe. Dobra, odśnieżyłem sobie tu kawałek. O kurde, tego nie zauważyłem. Dobra, to już tam z kopa. Jakoś damy radę. Tylko tu jest, tu jest trochę lód. Tu jest trochę lód, chyba jak się ślizgam. Ale może coś z tego wyjdzie, co? Zobaczymy zaraz. Następny spot tego samego dnia. Jeszcze trochę taki oblodzony i tak dalej, ale postanowiłem spróbować parę razy, bo był krawężnik przynajmniej bez ściany dalej, można było popróbować. Zrobiłem takiego timelapsa, można powiedzieć, i bardzo długo to próbowałem, jednak no bezskutecznie. Końcóweczka bardzo mnie zablokowała parę razy, przez co byłem troszkę zirytowany, ale mimo wszystko próbowałem dalej, więc było naprawdę blisko, jak teraz to możecie zobaczyć.
Jest pogoda jaka jest, rozpadało się znowu, trochę kropi bardziej. Słuchajcie, patrzcie na to, prawie wyszło, już zahaczyłem, kurde, oto, patrzcie. Tu w tym miejscu jest takie Widzicie? O. Tu jest w miarę, tu jest prościutko, tu jest tak w miarę, a tu jest akurat tak ostro. I akurat tu wjechałem i mnie bum, wydupcyło, nie? A, jeszcze nie umiem. Rzecz jasna, jeszcze nie umiem robić nollie out i tak dalej, więc po prostu chciałem zrobić jakkolwiek. No, świecą mi światło wszystkie? Świecą. Chciałem zrobić nollie out. Znaczy nie chciałem zrobić nollie out, chciałem zjechać po prostu jakkolwiek. Parę razy się udało i tak jestem zajarany. Także na dzisiaj starczy i idę jeść kolację, bo jestem już mega głodny. No, ale bestialska pogoda, odświeżyliśmy trochę, trochę ślisko, bo trochę tam lodu jest i śniegu, ale daliśmy radę. Coraz bliżej, już tak blisko jeszcze nie byłem, mega się jaram. Jak już się rozpadało. O, bęk. I widzicie jak kropi? No, już taka pogoda. No niestety, tak to jest, niestety. Tak to jest. Moje pierwsze próby nose manuala na boksa. A możecie zobaczyć teraz, jak mi poszło. Oglądajcie.
Dzień drugi był owocny, można powiedzieć. E, nie było za łatwo, bo był to boks już większy, ale postanowiłem próbować dalej. I próbowałem i zaczynałem rozkminiać, jak to zrobić lepiej. Skakałem, no też chyba tak z godzinkę poświęciłem, króciutko mniej więcej, na to, żeby to spróbować, a nawet może trochę więcej, gdzieś tak półtora godziny cały czas próbowałem, robiłem to w kółko, w kółko i non stop mi opadał tylny track. Cały czas się zastanawiałem, jak to zrobić, aż w końcu, w końcu pewnego momentu się udało i byłem już mega blisko i mówię, kurde, zrobię to. I tak robiłem, robiłem, robiłem i mówię, no nie wiem, no chyba mi nie wyjdzie, chyba już odpuszczam. I powiedziałem sobie, że ostatnia próba, że ostatni raz dzisiaj i tak już jestem zadowolony, więc jak teraz nie wyjdzie, no to trudno. No i patrzcie sami, bo mi się podobało i bang, pięknie.
Pierwszy w życiu, jeden z moich ulubionych trików w życiu. W końcu wyszedł. Zejście nie było idealne, ale nieważne. Jest! Ale się jaram. Skupiłem się na tym, że mam ustać tego nose manuala na górze, bo już umiem wskakiwać. Skupiłem się i w końcu się udało. Masakra, ale się cieszę. Ale się cieszę. Jest ultra zimno, ale jeździłem w gorszą pogodę. To już trochę wyschło. Jest, ale się jaram. Ale się jaram, masakra. Ale jestem zadowolony, kurde. Udało się w końcu. Widzowie, w końcu się udało. Jestem mega, to mega zajarany. Uff, starczy na dzisiaj. Idę odpocząć. Wracam do domu, do dziewczyny. I nagram wam podsumowanko później, jak odpocznę. Co mi pomogło i tak dalej, żeby to zaliczyć. Ale się jaram. Masakra.
Zdążyłem, zdążyłem skoczyć, bo zaczęło kropić. Widzicie? Zaczyna deszczyk padać, nie wiem, czy to teraz widać. Lekko kropi na razie, ale już zaczyna... Patrz, jakaś śnieżyca się w ogóle robi. Śnieg zaczyna padać. Ha! Lol, ale fart, zdążyłem. Zaczęło padać, ale no trudno. Ja tam zrobiłem nose manualka dzisiaj. Jaram się niesamowicie.
W sumie to wyszło, nie? Ta końcówka może nie najlepsza, ale pierwszy w życiu to można sobie zaliczyć. Jestem mega, to mega zajarany. Cały nose manual bardzo fajnie wyszedł. Oglądałem go parę razy przed chwilą. Nagrywam to podsumowanko jeszcze tutaj w samochodzie, ponieważ to takie szybkie przemyślenia moje na bieżąco, a że pada deszcz, no to i tak już mi się nigdzie nie śpieszy. Zaraz jadę do domu, a dziewczyna i tak jeszcze jest w robocie, więc nie muszę się jakoś tak mega śpieszyć. Dzisiaj mam wolne i chciałem to wykorzystać. Wziąłem w ogóle urlop, musiałem załatwić jedną sprawę, no i, i załatwiłem ją. Zrobiłem nose manuala. Ale koniec tych emocji, teraz przejdźmy do podsumowania, co mi pomogło i jak do tego doszło. Pomijając fakt, że nose manual to jeden z moich ulubionych trików, które przez całe życie chciałem umieć i w końcu się nauczyłem, to w sensie nauczyłem, na razie zrobiłem raz, wiadomo, ale no jeszcze parę dni temu nie miałem nawet wskoczyć, teraz już wskakuję za prawie każdym razem, co najwyżej po prostu nie przejeżdżam całego. Jestem już mega zajarany i wiem, że jeszcze chwilę pokatuję i będę mógł wam zrobić z tego poradnik, ale dzisiaj mogę wam powiedzieć mniej więcej tylko, co tak dla mnie było najważniejsze. Poza tym, że oczywiście trzeba umieć nose manuala, gdzie ja tego nose manuala umiałem na parę metrów bez problemu, za każdym razem robiłem, to miałem ogromny problem z wskakiwaniem na przeszkody. Niesamowity problem. No i zastanawiałem się, kurde, na tych krawężnikach to tak wchodziło, nie wychodziło, wchodziło, nie wchodziło, no różnie to bywało, ale nigdy nie przejechałem całego. No i postanowiłem, że może na nieco wyższej przeszkodzie, bo wszyscy mi mówili, Gorgo, spróbuj na nieco wyższej przeszkodzie. No i chciałem na tym boksie spróbować, na którym mi wyszło dzisiaj, ale znowu na boksie też się bałem, bo po pierwsze trochę był mokry, musiałem go tam poprzecierać. Po drugie, no taki wąski jest, no i tak bałem się, bałem się, ale mówię, dobra, popróbuję parę razy, jak nie będzie wychodzić, no to trudno, to znaczy, że jeszcze nie jestem gotowy. No i zacząłem go robić, będziecie widzieć, będę wam tu przebitki jakieś pokazywał. No i zaczynam to robić, zaczynam próbować i no i jest coraz lepiej, nie? Zaczynam to czuć, że dobra, wskoczyłem sobie parę razy normalnie, żeby się oswoić w ogóle z tym boksem. Skoczyłem sobie na niego parę razy, żeby zobaczyć, jak te kółka, czy się nie ślizga za bardzo, bo po prostu jest zimno i było mokro. Okej, jak już się zaczęło, udało wskakiwać, w sensie udało, no wskakiwanie było banalne, wiadomo. No jak już zacząłem wskakiwać, no to później zacząłem sobie próbować powolutku podjeżdżać i wskakiwać na nose manuala, szukając tej przedniej nogi, gdzie ją dokładnie trzymać. No i najbardziej mi pomagało, jak miałem ją nie tak na śrubkach, tylko pod lekkim kątem. Tak o, nie? E, to raczej już będę w poradniku tłumaczył. O, sorry. No i wiecie, no i próbowałem, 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 no i w końcu, w końcu się udało, nie? I, i zacząłem myśleć o tym, że okej, bo ja już myślałem o tym, jak już przejeżdżam i w ogóle, a to nie tak. To trzeba myśleć o tym, że wskakujemy I ja myślę teraz o tym, że jak wskakuję, to mówię, utrzymaj go. I jak go utrzymam, to pierwszy moment lądowania, że wskakuję na górę i go utrzymam, to od razu przejadę, nie? Bo tego nose manuala już miałem wytrenowanego, więc jechać umiałem. Problem miałem jakby wskoczeniem i utrzymaniem tej równowagi na przednim traku. Jak mi się udało utrzymać pierwsze pół tego boksa, to od razu przejechałem cały. To jest w ogóle pierwsza próba, jak udało mi się utrzyma-, u-, utrzymać. W ogóle to jest pierwsza próba, jak udało mi się utrzymać, e, tego nose manuala. I od razu jak mi się udało go utrzymać, to przejechałem całego boksa i zszedłem. Zejście jeszcze było słabe, bo jeszcze nie umiem za bardzo schodzić. Będę trenował oczywiście to. Wydaje mi się, że na początek sobie może potrenuję na niższym jakimś krawężniku, bo będę miał więcej miejsca na rozpęd i będę się po prostu rozpędzał, jechał sobie, nie wskakiwał na razie na niego, tylko po prostu jechał sobie nose manualem do krawędzi i próbował zejść takim lekkim nollie outem. No i spróbuję sobie to wejść w taką wprawę, żeby mi to wychodziło. No i wtedy znowu, wiadomo, będę próbował atakować jakiegoś boksa, jak nie tego, to innego, wiadomo, większy, mniejszy, będę po prostu eksperymentował. Jako że nose manual był zawsze mój jeden z największych marzeń w życiu, jeżeli chodzi o deskorolkę, to jestem, czuję się mega spełniony, że w końcu go zrobiłem, naprawdę jestem mega zajarany. Nawet jakby to był pierwszy i ostatni mój nose manual w życiu, to nieważne, mam go zapisanego, jestem strasznie, to strasznie szczęśliwy i zadowolony. I mam pamiątkę na całe życie, nie? Jestem niesamowicie zajarany. Zawsze chciałem, może to jest pierdoła, ale niektórych dla niektórych nie. Zawsze przez całe <laughs> życie chciałem zrobić tego nose manuala, naprawdę. Całe życie zawsze chciałem go zrobić, no i w końcu mi wyszedł, nie? I teraz mam nadzieję, że będzie tylko lepiej, będę mógł do niego troszkę dodać parę eksperymentów. E, w niedalekiej przyszłości shove it out, myślę, że powinien siąść. No a w dalszej jakiś nollie flipek out, nie? Nose manual flip out. To by było dobre. No. Dobra, to mam nadzieję, że vlog z dwóch dni nose manual-, manualowania Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapka w górę, subskrypcja i tak dalej. Wiecie, co macie robić. A ja się z Wami żegnam i do zobaczyska niedługo. Piszcie w komentarzach, jak Wam idzie, jeżeli chodzi o nose manuale, bo jestem bardzo ciekaw i porozmawiajmy sobie trochę na ten temat. No i dajcie znać, czy chcecie, żebym Wam zrobił w niedalekiej przyszłości poradnik do tego. Oczywiście jak wykatuję bardziej, nie? Żebym już umiał fajnie to robić. No i wtedy zrobię dla Was poradnik taki z-, na bieżąco, jak, jak się tego wszystkiego uczyłem i jak najlepiej się tego wszystkiego nauczyć. No a z takich ciekawostek jeszcze na koniec to zapraszam na grupę Deskorolka dla osób początkujących i zaawansowanych na Facebooku. Jest to moja grupa, na mojego Instagrama gorgodolna kreska siedem siedem siedem. No i co? I nowy obiektyw kupiłem, ale na razie nagrywam telefonem, bo byłem u dziewczyny, więc nie miałem ze sobą kamery. I to był w sumie spontan. I się jaram, bo zdążyłem, bo teraz już jest mokro, a tu zaparowała mi szyba, nawet nie widać. <laughs> O, widzicie, jak już ten? O. No, to by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Narka. Nowe buciki. <laughs> Odbieramy.